E, siemano, siemano. E, witam oczywiście tym razem solo, e, bez mojego przyjaciela, e, w grze zwanej Nodebuster. E, pomyślałem, że w sumie e, jak na kanał będą co jakiś czas wychodziły jakieś takie odcinki, powiedzmy solo, wiadomo, nie będą one też spokojne, postaram się teraz na spokojnie przed... E, e, przekazać to, co chcę. E, natomiast e, tak, e, dokończę myśl. Pomyślałem, że jak na kanał będą wbijały e, po prostu odcinki e, z takich innych gierek, być może bardziej cozy, być może bardziej spokojnych, innych po prostu, niż, niż teraz jakby gram w koopie z, z Kubą. E, to będzie fajne. E, no jedną z nich właśnie jest taka, takie Nodebuster. E, wydaje się to taka, o, jakaś pikselowa, jakaś taka byle gówniana gra. Możliwe, że tak uznacie, ale jest ona w pewnym sensie satysfakcjonująca, jest ona w pewnym sensie fajna, bo też e, polega na rozwoju. Zaraz wytłumaczę bardziej, na czym to polega, na, jak, na jak, jakim rozwoju, czego rozwoju. No, mamy sobie kursor i, że tak powiem, jego rozwijamy i musimy rozbijać takie tutaj, o, jak widzicie, bryłki. E, zobaczymy, jak to będzie szło. Pomyślałem, że odpalę sobie nagrywanie, zobaczę, nagram, może będzie fajne, gra jest cozy, może zachęcę kogoś do kupna tej gry, jest ona cholernie tania. Nie będę zdradzał ceny, wpiszecie sobie tutaj na Steamie czy gdziekolwiek indziej ten tytuł za jakieś grosze naprawdę kupicie sobie i to jest tylko taki tytuł, żeby po prostu wejść, poklikać sobie, pobawić się. Więc co, jakby new game, mam niby new game, ja mogę kontynuować. Co prawda zrobię new game'a, bo kontynuowałem, pograłem trochę, yy, bo byłem ciekaw, na czym to polega. No gra mega mnie wciągnęła i tak szczerze mówiąc, no pograłem trochę niemało, przyznam się szczerze, ale no ja lubię po prostu tego typu gry. Nie każdemu się może spodobać. Tak więc co, nowa gra. To, tak, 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 tutaj, że no, zacząć nowy zapis, tak, że stare będzie usunięte, tak, zapisz, znaczy tfu, zapisz, usuń. I proszę bardzo, zaczynamy sobie w takim miejscu, że mamy tak zwane bitsy. E, tutaj mamy, to jest ogólnie drzewko, bo tak naprawdę będzie ulepszeń, możecie się domyślać. Tak naprawdę mamy tutaj co? Power, tak, plus one damage, czyli jedno obrażenie więcej za jakiś właśnie ten bits, tak, mamy jeden bits, to kosztuje.
I ulepszamy sobie w ten sposób e, obrażenia. Mamy do wyboru, znaczy do wyboru, przepraszam, nie do wyboru, tylko do wbicia piętnastu tego, tej umiejętności poziomów. No dobra, spoko. Bitsów nie mamy, no bitsy to jest po prostu coś, co dostajemy z przeciwników. Wybierzemy sobie przycisk Breach e, i mamy taki sobie, o, taki sobie wskaźnik, on sobie tam klika co jakiś czas, jak widzicie, takie mamy takie, takie gówna nam na ekran wbijają, my je ledwo bijemy na ten moment, ale my sobie je klepiemy, o, i zdobywamy bitsa, poleciał bits tego przeciwnika. E, no my sobie je klepiemy, na górze po lewo mamy życie, które nam kurna spada, ja nawet nie zauważyłem tego od początku gry, nie wiem czemu, jakoś tak totalnie z dupy wlazłem w tą grę i zacząłem klikać w to gówno. No mamy dwie opcje po przegranej, po straceniu życia, no bo wiadomo, mamy w ogóle expy też, tak, tu się wbija poziomy, tak, jakby ktoś się zastanawiał, czy w takiej grze tego typu się wbija poziomy i się jak tu ulepsza drzewko umiejętności i ma się życie, to tak, kurwa, ma się to. Dziękuję. <laughs> E, także tak, tutaj po przegranej mamy tutaj jakieś informacje, mamy ile zdobyliśmy jakby tam, e, no wiadomo, surowców. E, no i co? No możemy pójść do, do domu, kurwa, do, po prostu do, no wrócić się tam do tego drzewka umiejętności, bądź zacząć tam po prostu nowy przebieg. To już tam w zależności od tego, co my chcemy. No ja będę wracał do domu, bo mamy dosłownie pierwsze ulepszenie do zrobienia. Proszę bardzo. Mamy dwa bitsy na jeden, no to wiadomo, że możemy sobie pozwolić na to ulepszenie. Pyk. Klikamy, mamy dosłownie pierwsze ulepszenie, czyli mamy plus jedno obrażenie więcej. Wow, cóż za kosmiczny wynik. No i co? No i kolejne kosztuje nas dwa. Oczywiście jak to drzewko umiejętności, odblokowują się nagle pierdyliony stron i pierdyliony ulepszeń. Co tu mamy po lewo? Spawn rate, czyli więcej przeciwników się będzie pojawiać na planszy. Plus pięćdziesiąt procent? To nie, to nie przegina pały? Czekaj, ja tego nie zauważyłem wcześniej. Kurwa, grałem tyle i nie zauważyłem. To jest... To jest ciekawe. E, dobra, życie. No, przynajmniej tak to wygląda. Tak, e, tak, oczywiście, że tak. E, życie, plus cztery życia. No, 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 powiem tak szczerze mówiąc, to nie, nie, nie powalająca ilość, ale zakładam, no co, dziesięć poziomów tego, dobra. To kosztuje dwa, to też kosztuje dwa. To? Attack deals five percent damage per enemy in area. Okej, czyli okej, ataki zadają pięć procent więcej obrażeń. Im więcej przeciwnika. A nie, pięć procent. Okej, pięć procent za każdego przeciwnika tutaj na arenie. To tak ogólnie ten cały ekran to taki szereg gówno, to, czy tam jakiś inny kolor, to jest arena. Tak, my jesteśmy wskaźnikiem, my się bijemy. Dobra, i to wszystko kosztuje... Nie, ewidentnie to kosztuje pięćdziesiąt. Dobra, yy, dobra. No to wbijamy, tak? I to takie rany, takie przebiegi sobie robicie, tak? Yy, mówię, totalnie gra do wyluzowania. Nie macie co robić, nie wiem, macie chwilę, poróbcie sobie, postrzelajcie sobie dosłownie, to jest tak, tak jakbyście sobie strzelali w to. O, już jak widzicie, trochę lepiej idzie.
Jedno ulepszenie ż- obrażeń i idzie całkiem nieźle, tylko jak widzę, za każdy strzał w przeciwnika ja też tracę życie, to nie jest tak, że ja za darmo sobie ich biję, no właśnie. Ale, no dobra, pięć bitsów wpadło, to jest nieźle, no nieźle, dobra, no go to home. Totalnie myślę, jeżeli z tego powstanie jakakolwiek seria, to myślę, że ona będzie totalnie cozy, żeby sobie po prostu posiedzieć e, ze mną, posłuchać mojego pierdolenia za przeproszeniem. E, więc, więc spoko, myślę. E, mówię, nie masz co robić, nawet se odpal, posłuchać cokolwiek mojego biadolenia, pierdzielenia, nie wiem, cokolwiek. Jak nie masz co robić, odpal se do sprzątania, czy do jedzenia, czy do chuj wie czego, do zamiatania sufitu e, odkurzaczem, e, kto jak woli. E, no i co, mamy? Mamy sześć bitsów. Ło, powalająca ilość, po prostu z dwóch na sześć, to jest po prostu wow, wynik. No dobra, co, no mam ulepszenia za dwa, no prócz tego, bo to jest jakieś, nie wiem kto to, to robił, ale no pięćdziesiąt punktów tak o, to tak to gro, grubo. Życie albo zwiększenie yy, ilości przeciwników, w sumie możemy oba ulepszyć. Aha, a, aha, no tak, yy, tak jak mówiłem, pierdylion stron, pierdylion ulepszeń, witam, dzień dobry. Yy, tu regeneracja, całe zero jeden, no nie, no cóż za ilość, zero jeden życia, to jest po prostu cud, to jest zero dwa armora, dobra, widzę, że te wartości w tej grze są po prostu dość istotne, na to wychodzi. sto i... Co? Ile? Ale czekaj. A, to jakaś taka ch- pojebana gwiazdka jest, ja nawet tego nie mam. Nie mam czegoś takiego, ale tu jest plus dwieście procent spawn rate'u, co to jest? Co to jest, ja się pytam. No dobra, no to czyli tego nie dostaniemy teraz. Attack size. A, czyli pewnie zwiększamy ten nasz kursorek, no dobra. Red enemies drop plus one bits. O, to fajne. S P? To też nie mam czegoś. Skill po-, skill point może, za level, okej. Okej, to w sumie fajne ulepszenie. Mówię, gra totalnie cozy, taka do wyluzowania. No, jest w pewnym sensie satysfakcjonująca, bo twoje ulepszenie jakby odczuwasz. Teraz ulepszyliśmy sobie trochę życia i trochę tam w większości, no, że więcej przeciwników na planszę nam wpada. Spoko, spoko, kumam. Jak najbardziej jestem za. E, nie wiem, po ile te odcinki będą trwały, nie chcę też, żeby to tak wyglądało jak tam seria z, z Kubą, no bo tam to jest bardziej tak naprawdę, tam już jest totalnie for fun, totalny chaos, kurwa. Yy, totalny chaos, totalne zniszczenie. Tutaj też będzie, no bo ja jestem sobą jakby... Mój bicik! Halo! Zostałem ukradzione z bitsa, no dobra. A i znowu sześć, no to super. dwadzieścia osiem poziom... Co jest? dwadzieścia osiem procent poziomu? To nieźle. E, zostałem okradziony. E, Poprawa, na chuj z tym okradzieniem. E, Boże, okradzieniem. E, chuj z tą kradzieżą. E, dobra, no co? Armor? Uuu. Wow, za osiem bitsów możesz mieć zero dwa armora, no po prostu game changer, nie? Po prostu super.
Eee, dobra, nie no, kurde, obrażenia, dawaj. Kurde, trzy poziomy, poszły do przodu, no to teraz powinno być nieźle. E, mówię, nie chcę, żeby ta seryjka była tak może, że się taka długa, jeżeli chodzi o długość odcinków, natomiast e, nie wiem, ile będzie trwała. Fajnie, jakbym sobie poprowadził z tego serię. Byłoby też to dobre, myślę, na początek mojego kanału, aby mieć taką jedną fajną, powiedzmy naprawdę, jak na sam początek fajną serię. E, wiadomo, ja nie jestem jakimś asem aktualnie, no tworzenia czegoś też na tej witrynie. Natomiast, natomiast po prostu chcę się w, jakby w to wbić, nie? Jakby lubię to, lubię gry, bardzo lubię przy nich spędzać czas. Jakiekolwiek by nie były, nawet tego typu. Jest to moja pasja i to naprawdę nie mała, więc, więc fajnie, że mogę mieć taką opcję. Jak mnie kiedyś najdzie, mam gry typu Cyberpunk, jakieś inne takie bardziej porąbane gierki, bardziej zajebiste gierki. Nie mówię, że to jest, nie jest zajebista, ona jest po prostu taka bardziej do wyluzowania. To to jak mnie najdzie, to też ponagrywam w zależności też od tego, jak to wszystko będzie sobie szło, jak to sobie będzie działać. jedenaście sztuk, dobra, bo ja tak biadolę. pięćdziesiąt dwa poziomu już? Procent? Dobra, to, to nieźle. Go to home, no i lecimy. Dobra, no co tu możemy ulepszyć? Tak, no mówię, totalnie cozy, kogoś może to nudzić. Mówię, jak kogoś to będzie nudziło, ja nie zmuszam kompletnie do oglądania, tak? Bo to też nie na tym polega. No i patrzymy, atak size, a może ten attack size? Chociaż ten, kurczę, to ogólnie obrażenia by się wypa-, wypadało lepsze. Dobra, inaczej, tu cztery, tu trzy, dobra, to, to sobie możemy ulepszyć, to sobie możemy ulepszyć i może... Nie, życie, życie, ten spawn rate co zdążymy ulepszyć. Na razie takie, powiedzmy sobie szczerze, podstawowe wartości warto ulepszać. Bo im więcej będziemy mieć życia tak naprawdę, a im więcej będziemy mieli obrażeń, to będzie lepiej, będziemy coraz dalej sz-, podążać. A, ja nie wyjaśniłem w ogóle, no terminate to jest pewnie, żeby się poddać, czy coś podobnego. Muzyczka jest w tle, nie wiem, to, czy ona nie jest za głośno, równie dobrze będę mógł ją e, wyciszyć, chociaż nie mogę teraz, widzę, escape'a kliknąć e, podczas tego grania, podczas tego strzelania nie można escape'a klikać, no dobra, to nic. I na dole jest takie coś jak progres, ten pasek leci do końca, zakładam, że jak pasek poleci do końca, to coś się wydarzy. Nie wiem, skończę poziom, czy skończę się, to, to już dawno zrobiłem. <laughs> e, Nie, szesnaście. No i pasek nie doleciał, miałem szesnaście. No dobra, go to home. To taka zabawa na początku będzie dookoła. Póki nie będzie pewnie jakiś bardziej rozwinięty proces, no to będę musiał tak się cofać co sekundę. Beads are common resource dropped by red enemies. Nie wiem czemu, ale to brzmi, jakby miały być jeszcze inne kolory przeciwników. Ale no dobra. No bo tu by red enemies, tak, że z czerwonych. No dobra, spoko. Czyli czekaj, mogą być też tacy jak tutaj, takie, takie o fioletowe, takie niebieskie. Nie, to to jest za poziom, a to mogą być fioletowi? Kurde. dwieście procent spawn rate. Przecież to zasra mi planszę całą. No ale dobra.
No i co? To jest taki oczywiście, zobaczymy, odcineczek z, tego, z tej gierki, nazwijmy to próbny, bo wiadomo, że on wyjdzie, natomiast jestem ciekaw, jak to finalnie będzie wyglądało. No co, tutaj tego jeszcze nie możemy, ale jestem ciekaw, jakby to mogło działać sobie później. Tu mamy życie, mam obrażenia, no kurczę, te obrażenia mnie najbardziej ciągną na razie do siebie, ale może ten attack size, o, i może tutaj damage? Jest, super, udało się, dwie rzeczy. No i dobra, lecimy dalej. Attack size, tak, ten kursor jest rzeczywiście większy, dziesięć procent to wydaje mi się całkiem niemało. Bijemy sobie te bitsy. Eee, bitsy, w sensie no, nody. No i dobra, no, muzyczka naprawdę jest przyjemna dla ucha. O, level, level up! O, ale się, kurde, podnieciłem teraz tym levelem. Jestem ciekaw, a nie, nie jestem ciekaw, co dostanę, bo w sumie już czytałem, co dostanę. Pewnie jest ten niebieski punkt za to. Ten S P, tak, czyli skill point. Co prawda, to nie jest dosłownie skill point, bo tutaj nie ma jakiejś umiejętności chyba tej, w tej grze, nie wiem, kra-, klikam prawy, no i całe gówno, a nie skill, więc yy, nie, w moim przypadku to chyba też nie skill. Yy, siedemnaście i tak, proszę bardzo, mamy S P, no zakładam, że to właśnie, że skill point, czyli za właśnie, że za poziom dostajemy to. Fajne. No i mówię, to jest, nie wiem czemu, ja lubię tego typu gry i to jest dla mnie satysfakcjonujące. Bierzemy sobie od razu to, bo to jest, że plus jeden beats z każdego przeciwnika, to się wydaje całkiem broken, będziemy zarabiać naprawdę no niemałe ilości już tych bitsów. E, co tu się, co tu się dzieje? Ja jedną rzecz kliknąłem. Magnes, za, za ile? Tu, za ile? Node Finder. Chance for blue enemy. O, dobra. Szansa na znalezienie, jed-, całe jeden procent znalezienie, na znalezienie niebieskiego przeciwnika. dziesięć procent szansy na podwojenie łupów. Okej, ciekawe. Dobra, może ta obrona? Nie, może życia więcej, kurczę, bo to, to mamy zrobione. No i dobra, teraz zarabiamy, naprawdę będziemy zarabiać niezłe ilości tego typa. Ogólnie to jest tak, jeżeli to tak sobie klika, to ja tego nie klikam myszką. Nie, to sobie automatycznie działa, ty sobie tylko przesuwasz myszką na odpowiednie jednostki, a to sobie strzela automatycznie w nich. E, to jest całkiem okej. Ja zakładam, że ta gra może być w pewnym momencie totalnie posrana, bo jeżeli my dojdziemy do momentu, w którym, nie wiem, jakieś dziwne rzeczy się będą działy z tym naszym celownikiem, to będzie ciekawie. Bo na razie wygląda tak bardzo prosto, tak niepozornie, tak se strzelamy, namierzamy. Życia coraz więcej, coraz więcej obrażeń, a my se klikamy. Znaczy nie klikamy, a przejeżdżamy kursorem. Ale dlatego mówię, to jest gra typu do wyluzowania. Na spokojnie, nie? E, no co, klikamy se, klikamy, super, super i myk, myk, myk. Fiki. Przepraszam bardzo, co to kurwa leci?
Oh, hell no!
Co? To jest...
Czy ktoś widzi te rozmiary? Co to za bydle jest? I to leci dalej. A bo to... Bo przecież to się rusza. To... A, czekaj, progres do przo-, do końca doszedł. Czyli co, to jest jakby, że, że, że boss? Chyba boss, no dobra, czterdzieści dwa, pa jaka zmiana nagle. Dwa więcej i kurde od razu człowiek radośniejszy. Dobra, co tu się dzieje? Tego to ja chyba nie chcę na razie, to jest bez sensu do ulepszenia na ten moment. Spawn, może ten spawn rate trochę. Do piątki? Tutaj sześć, tutaj mamy tą defensywę, możemy ten defensy-, aha, defensywa i koniec punktów. No dobra. Tak, ja tak sobie zapieprzam, tutaj nie pozwalam czytać. A no to jest, proszę bardzo, takie coś. Ja się będę starał na każde najeżdżać, jak mi się uda. Plus one armor against bosses. Ok, czy to jest przeciwko bossom? Nie, po prostu to jest firewall. W ogóle jakie nazwy, fajne. Boss guard, Repair tool, Connection buster, Cro-, Crowdy. Kurde, fajne nazwy. Nie wiem, ktoś to tworzył, to jest mega prosty koncept gry, ale naprawdę jest, ja nie wiem czemu te gry zyskują, znaczy nie wiem czemu. Takie gry też są potrzebne. O, tak można to oddalać, okej, scrollem. E, takie gry są też potrzebne, tak? Naprawdę, jak ludzie nie mają pomysłu czy coś, mogą sobie kupić takie coś i naprawdę jest zajebiście. Dobra, klikamy dalej. Zobaczymy, ile jeszcze ten odcinek potrwa. O, zużyłem jedno kliknięcie, ale chyba nie zużyłem życia, dobra. I myk dwójka, nie? Nie wiem, ile odcinek potrwa, jestem ciekawy sam, jak ile mi wyjdzie. E, wstępnie nie chciałbym jakiegoś mega długiego odcinka tworzyć. Jak e, się namyślę i pomyślę, e, co jest u mnie rzadkością, <laughs> e, to ten, to, to zobaczymy, czy poprowadzę z tego seryjkę. Chciałbym w sumie, bo to jest taka mega przyjemna giera, ale tych biców leci, ja pierdolę. E, I zobaczymy, tak? Kurczę, no jedni lubią same gry A A A, czyli te takie no drogie wytwory, tak, typu właśnie Cyberpunki, Dying Lighty, nie wiadomo co, cuda nie widy. Ja też to bardzo lubię, natomiast lubię też takie gry cozy, jakieś takie klikery, symulatory. Ja po prostu lubię się bawić w grach, ja po prostu lubię spędzać czas sobie tak po prostu chillując, wyluzo-, wyluzować się potra-, lubię, potrafię, no każdy się potrafi wyluzować, to ma szu. E, dobra, no mamy osiemdziesiąt dwa bitsy. A, bo to jest za poziom, dobra. I to się w ogóle mamy odkrywanie tych, o Boże, co ja robię? E, odkrywanie mamy tych całych rzeczy tutaj na boku, pewnie będzie cała lista, skoro są różne typy przeciwników, kolorów. Dobra, jakieś może obrażonka? sześć, to dawaj, zrobimy dwa poziomy tego, dwa poziomy tego i poziom tego, i poziom tego, i poziom tego, i poziom tego. Ale żeśmy pocisnęli. I tu mamy maksa, ale jaja, dobra. I to się na żółto świeci, na złoto tak jakby. Dobra, lecimy. Lecimy, nie śpimy. I myk. Myk. Ale trzepiemy te bicy.
No dobra, trzepiemy, trzepiemy. Wiadomo, że tutaj w takich gierach też ko- komentary pewnie będzie ważne. Chociaż ja jestem taką osobą, która potrafi pierdolić o wszystkim i o niczym, więc aktualnie jakby komuś, kogoś zabolała głowa przez moje pieprzenie, to, to proszę wybaczyć, ja taki jestem. No, bardzo mi przykro. A zarazem bardzo witam. Witajcie w mojej kuchni. E, także tak, e, w mojej kuchni, ale takiej trochę dla upośledzonych. Ale no może być, może być. Fajnie, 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 fajnie. E, no, mam nadzieję, że ogólnie te utwory, bo w sumie tak sobie to je puszczam, a ja nie wiem, czy one przypadkiem nie mają praw autorskich, bo jak mają, to trochę będę płakał. To będę trochę płakał. E, no ale to nic, no, trudno. Najwyżej coś tam się podzieje, żeby to może wyciszyć. Ale mam nadzieję, że nie mają praw autorskich. Serio mam takie wrażenie, znaczy wrażenie, mam takie nadzieję, bo sto szesnaście, czterdzieści cztery poziomu, kurczę, procent, nice. I znowu to wielkie bydle tu przylazło. Dobra. Yy, no dobra, ja chyba byłem gdzieś na takim podobnym etapie, jak sobie grałem sam. No wydaje mi się, że trochę długo, albo może trochę dłużej grałem, nie wiem. No teraz to możemy trochę się bawić tymi punktami. Tu jakiś może ten, to, to, tą wielkość tego mojego kursora trochę zwiększymy. trzydzieści punktów, ja pierdolę, jakie to drogie. dziesięć punktów. Może tą obronę trochę. Tu obrażonka jakieś, no i super. O, i tu możemy, no kurde, dobra, posypał punktami, kurwa, jak dla, dla jakiegoś plebsu. Co prawda rzucamy w siebie punkty. <laughs> Intelligence Session, dobrze. Jedziemy, proszę bardzo. Teraz ulepszyliśmy się. No ja, no ten kursorek to teraz przyjemny. Kursorek teraz jest przyjemny. E, zobaczymy, myk, elegancko, bitsy lecą. Bitsiki kolejne i myk, i dwójeczka leci, i myk, i dwójeczka. No będę się starał jak najwięcej ich łapać. O, do trójeczka poleciała. I myk, dwójeczka, super. I myk. No to mówię, to zabawa taka naprawdę, naprawdę do wychillowania. O, pyk. I tutaj trójeczka, a nie, nie będzie trójki. A, myślałem. Totalnie se klikasz, jest super fajnie. Naprawdę jest przyjemnie, ja uważam, mówię, to może być nudne dla osób różnych, ale to każdy znajdzie coś dla siebie w pewnym momencie u mnie, więc to jest najważniejsze. Nie jestem też osobą, która będzie naciskała na jakiś konkretny ten, ee, na jakieś konkretne tutaj rodzaje gier. Ee, myk, super. Ej, dobra, dużo ich. No tutaj pomału się robi tłoczno z wami. Zbierz te bicy. Okej, on to nie jest tak, że on automatycznie tego bossa bi... Ja pierdzielę, ile biców. Dobra, nie wiem ile ich zabrałem, ale mam ich naprawdę dużo. I jest niezły progres. Te bicy, o kurde, bo one leżą, one nie, one nie, nie są ściągane automatycznie. To trochę... Trochę to gorzej. Pytanie, czy jak on sobie poleci, to ja przegrywam? Czy to jak to działa? Czy on się pojawi tutaj znowu? Bo to... Takie trochę dziwne. On sobie teraz poleci ode mnie i co? Czy on się cofnie teraz? Jak to ma działać? Przepraszam bardzo. On sobie teraz właśnie poleciał ode mnie, halo. To jest jakieś tutaj nielegalne rozgr- rozegranie było. No i poleciał sobie i co, ja przegrałem? Czy, czy co?
Bo nie wiem. Nie, dobra, on tu wraca, dobra, czyli to jest po prostu przeciwnik do pokonania, to jest po prostu tak, to zakładam, że to jest po prostu typ bossa, czyli... O kurwa, prawie dwieście? Orzesz ty w dupę węża! Dobra, to... To... To, to nieźle, dobra, tu mamy maksa, to dawaj tutaj już maksa zrobimy, będzie spokój. To możemy zrobić, bo ich inaczej, inaczej, nie, zróbmy jeszcze to i to i, i gówno, bo nic więcej, dobra, fajnie. Kurczę, dobra, nie wiem, jeszcze może zagramy sobie jedną turę, zobaczymy jak nam pójdzie. I po tej turze sobie skończę, zobaczymy jak to wyjdzie w praniu z tą całą serią, z tym całym graniem tutaj w to. E, ja na razie jestem <laughs> usatysfakcjonowany, bo ja lubię tego typu gry po prostu. E, najwyżej będę sobie tą serię robił, zobaczę czy jakieś zainteresowanie będzie większe czy mniejsze. Zakładam, że mniejsze, no to jest jakby mówię, początki kanału to są takie zawsze. Myk, elegancko. Tutaj, o, myślałem, że czwórkę wbiję. E, cyk, o, i tutaj cyk, elegancko. I tutaj cyk, elegancko. Ładnie lecimy, kurde, w ogóle tu się robi, tu się tłoczno robi, kurde, bele. Kartofele. Dobra, e, myk. Ej, ale ładnie zahaczyłem. Myk. A, nie można tak robić takiego slajdu, żeby sobie tak oszukać trochę. Myk, elegancko. I czwóreczka. Ładnie, ładnie, ładnie. Lecimy coraz lepiej. Nice. O kurde, tu czwórka, ale zajebista leciała czwórka teraz. I myk, kolejna czwórka. I jest poziom w ogóle w górę, super. Się trochę boję tego, bo... Ty. My go bijemy. Ty, ale... Ile on ma życia? E, dobra, ja chyba zginę zaraz. Tak się to zaraz skończy dla mnie. Dobra, ewidentnie mamy z nim szanse coraz większe, ale no, no, no jeszcze to nie to, to jeszcze nie to niestety. Mamy dwa i pół życia, no to też życie spada nam masakrycznie szybko. Ale mamy dwieście cztery plus jeszcze punkt do wydania, super. Go to home. E, kurczę, na razie powiem tak, zostawiam te punkty. Powiem tak, ja tą gierkę sobie zostawię najwi-, najwidoczniej, przepraszam, walnąłem chyba w mikrofon. E, najwidoczniej sobie ją zostawię na nagrywki, zobaczę jak to będzie szło. Solo nie będę grał w tą grę, bo zakładam, żebym się tak wciągnął, żebym ją albo zaraz wygrał, albo nie wiem co bym zrobił. I byście się, byśmy się obudzili z jakimś pierdylionowym drzewem takim, żeby nikt nie wiedział co się dzieje i jak to się dzieje, więc spoko. Ja dziękuję wam bardzo za, za oglądanie e, Nodebustera u mnie pierwszego odcinka, takiego próbnego nazwijmy to. Ja się cieszę, że mogę to nagrywać, zobaczymy, czy się komuś spodoba. Jak nie, to mówię, ja sobie postaram się tę serię dograć, a jak się spodoba, to będę super zadowolony. Dziękuję jeszcze raz wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i cześć!